O czym powinien pamiętać pracownik w okresie wypowiedzenia? Przede wszystkim w okresie wypowiedzenia pracownik nadal jest zobowiązany do należytego wykonywania swoich obowiązków i wykonywania poleceń przełożonego. Chyba że pracodawca postanowi podczas okresu wypowiedzenia zwolnić pracownika z obowiązku świadczenia pracy. W takiej sytuacji pracownik nie będzie świadczył pracy podczas okresu wypowiedzenia, ale zachowa prawo do wynagrodzenia. Ponadto jeśli to pracodawca wypowie umowę pracownikowi, a okres wypowiedzenia będzie wynosił co najmniej 2 tygodnie, to pracownikowi przysługują dodatkowe wolne dni na poszukiwanie pracy. Liczba tych dni zależna jest od długości okresu wypowiedzenia. Ponadto w okresie wypowiedzenia pracownik zachowuje swoje uprawnienia pracownicze. Zatem, jeśli ma dni niewykorzystanego urlopu, może złożyć wniosek o urlop i wykorzystać urlop w okresie wypowiedzenia, jeśli pracodawca wyrazi na to zgodę.